Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę suchodrzew alpejski. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Suchodrzew alpejski jest to bardzo wolno rosnący, średniej wielkości krzew o ładnym, kulistym pokroju. Naturalnie występuje w środkowej i południowej Europie, zazwyczaj w terenach górskich. Suchodrzew alpejski osiąga półtora metra wysokości i tyle samo szerokości. Co ciekawe, jego kulisty pokrój jest wręcz idealny, bez konieczności przycinania czy formowania. Ozdobą krzewu są lśniące, eliptyczne, podłużne i sztywne liście. Kwiaty pojawiają się już pod koniec kwietnia, jednak zwykle na początku maja, są małe i niepozorne, ale atrakcyjne pod względem kształtu, zwykle ciemnoczerwone lub ciemnobordowe. Może rosnąć na każdej przeciętnej, ogrodowej glebie, w miejscach zarówno słonecznych, jak i cienistych. Jest odporny na mróz i inne niekorzystne czynniki środowiskowe. Suchodrzew jest polecany osobom, które szybko chcą uzyskać efekt kwitnienia. Ponadto jest to roślina niewymagająca, nie zajmuje wiele miejsca i może zdobić każdy, nawet bardzo niewielki ogród. Pasuje do ogrodów japońskich, skalnych, jak i do zwykłego ogrodu.